Żeby tak chociaż jeden dzień poczuć się prawdziwym ogrem jak dawniej.
Mówisz, masz. Magiczne transakcje to moja specjalność. Podpisik i nawet się nie zdążysz obejrzeć. A twoje życie odmieni się na zawsze.
Okej, no to co teraz?
Teraz pa.
A!
W Zasiedmiogórogrodzie trochę się zmieniło.
O nie. Co jest? Nie taka była umowa!
Biedny, głupiutki ogrze, zaszły drobne zmiany. Teraz ja tu rządzę.
Au! A to się świnia urządził!
Przyjaciele go nie poznają.
Chyba bym zapamiętał tę gębę.
To ja, Shrek!
Na pomoc! Napastuje mnie jakiś nieznajomy ogr!
Ukochana trzyma go na dystans.
Fiona! Tak się cieszę, że cię znalazłem!
A ten pajac to kto?
A problemy zaczynają go przerastać.
Puszek?
Nakarm mnie, jeśli się ośmielisz.
DreamWorks zaprasza.
Jeśli Shrek i Fiona znowu się zaczną migdalić, mogę się pożegnać z koroną! Braga!
Już wkrótce.
Dziś w nocy zaatakujemy.
Witaj w La Resistance.
Nie wiedziałem, że ogry tak mogą.
Ostatni rozdział opowieści.
Jedźmy, dawać go!
I największa przygoda, jaką przeżyliście ze Shrekiem.
Kot i osioł, spółka z o.o.!
No, pięknie.
DreamWorks Shrek Forever w 3D.
Ośle, mógłbyś mnie wylizać?
Że co? Nie, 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 ja nie, niestety. Nie, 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 ty mnie nie mydlij oczami, nie ma takiej opcji. Ale no, no dobrze.
Już wkrótce.